Dzisiaj Ewangelia jest o Syrofenicjance, której córka choruje i prosi Jezusa o pomoc, a Pan Jezus odpowiada: pozwól wpierw nasycić się dzieciom, bo nie jest dobrze wziąć chleb dzieciom i rzucić psom. A ona odpowiada: tak, Panie, lecz i szczenięta pod stołem jadają z okruszyn dzieci. Widzimy tutaj wielką pokorę kobiety, gdzie Pan Jezus nie jest posłany do ludzi poza Izraelem. Później dopiero apostołowie pójdą do pogan, a tutaj Jezus wie, że to nie jest jego zadanie. Ale kobieta nalega. I to w taki sposób bardzo uniżony. Kochani, myślę, że my w naszej postawie w wierze dzisiaj możemy od tej Syrofenicjanki bardzo dużo się uczyć. A mianowicie, że nic mi się nie należy. Niestety funkcjonujemy w taki sposób, że uważamy, że nam się należy. Nam się należy zbawienie, mi się należy rozgrzeszenie, mi się należy komunia święta, mi się należy to, że jest msza święta dla mnie, mi się należy to, żeby ktoś był miły, mi się należy, żeby ksiądz mnie przyjął i tak dalej. Należy mi się. To jest nasze myślenie. Czemu tak myślimy? Po czym to poznać? Otóż biada takiemu księdzu, który by mi nie udzielił komunii, który by mi nie udzielił rozgrzeszenia. Biada takiemu księdzu, który by nie wpuścił mnie na mszę świętą, który by nie był dla mnie miły, nie miał dla mnie czasu i tak dalej. To jest nasze oczekiwanie, które mamy, że Pan Bóg musi mi to zapewnić. Nie musi. I postawa Syrofenicjanki, nie należy mi się to. To jest łaska Boża. Całkowicie Boże miłosierdzie, że ja mogę otrzymać rozgrzeszenie. To, że ja mogę przyjąć Pana Jezusa, że mogę karmić się Nim, że ja mogę uczestniczyć w Eucharystii. Jak ktoś nie ma na co dzień czy co tydzień Eucharystii, to to docenia. Jak ktoś nie może pójść do Komunii Świętej, na przykład jest w związku niesakramentalnym, to docenia, jaką to ma wartość. Jak czegoś nie mamy. Ale jak otrzymujemy cały czas i cały czas mamy, to często jest tak, że przelewa nam się, jak ten tłusty czwartek, nam się po prostu przelewa to wszystko. Warto na to tak spojrzeć dzisiaj, jak ta Syrofenicjanka jest obok Jezusa i ma świadomość, no nie mogę dotknąć, nie mogę dotknąć uzdrowienia, a jednocześnie prosi o okruchy, prosi o namiastkę i otrzymuje obfitość przez tą postawę nic mi się nie należy. Niech nasze serce idzie ku nawróceniu. Obfitość tłustego czwartku, a z drugiej strony patrzenie na wiarę, wszystko mam, bo Bóg jest dobry. Wszystko mam od Niego, bo umarł i zmartwychwstał dla mnie. Na takie myślenie, na taki kierunek naszego nawrócenia błogosławię Wam z całego serca. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen.
Zachęcam, żebyście subskrybowali kanał Mocni w Duchu Dzieciom, tutaj to kółeczko, bo tam właśnie uczymy tego dzieci, takiej postawy. Wszystko mam od Boga, bo Bóg jest dobry. A teraz pomódlmy się teledyskiem Mocni w Duchu, klikając tutaj poniżej. Z Panem Bogiem.